Zrobiłem dyskotekę w parlamencie. Bazylika Świętego Stefana jest największym kościołem w stolicy Węgier. Dosyć ciekawa sytuacja, że jest to drugi co do wysokości budynek w Budapeszcie i według prawa nie można wybudować nowego, wyższego budynku od bazyliki. A ma ona dziewięćdziesiąt sześć metrów, więc z perspektywy chociażby Dubaju wygląda to dosyć niziutko, ale ma to swój urok, bo przez to panorama Budapesztu jest równa, jakby wygląda to całkiem dostojnie mimo wszystko. I w bazylikę można oczywiście zwiedzić, tam jest napisane, że za friko, ale okazuje się, że przy wejściu co łaska i ktoś zbiera dwieście forintów, a niby za darmo, nie napis. Można też wjechać na kopułę na górę, to kosztuje sześćset forintów. Pod samą bazyliką jest plac Świętego Stefana i pod placem jest bardzo fajny parking automatyczny. Podjeżdża się samochodem, to wszystko się samo dzieje, zabiera parking, od, odrzuca nam samochód, czterysta cztery miejsca. Jest czteropiętrowy ten parking jest. Aleja Andrássy to jedna z najbardziej reprezentacyjnych, szerokich ulic Budapesztu. Ma dwa i pół kilometra i tam jest masa kawiarenek i sklepów, takich butików luksusowych. I pod nią ciągnie się pierwsza linia metra, ta najstarsza, takie te malutkie wagoniki, które wyglądają naprawdę zabawnie i to jest bardzo płytko, tuż pod ziemią się schodzi, tak jakby do piwnicy. No i jest też tutaj opera węgierska. Architektura tej ulicy też jest imponująca, takie eklektyczne kamienice, pełno różnych wzorów, naprawdę potężne, dużo ambasad, naprawdę takich rezydencji. Dworzec Keleti. Ale teraz ładne kolory są. Robi wrażenie już przed wejściem. Ciekawe jak w środku. Właśnie z tym mi się kojarzą dworce. Z takim wyglądem. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym wybudowany. Keleti Pálya Vajador.
Please collect the returned banknotes.
Teraz trzeba skasować bilet, tylko gdzie? Nie ma tutaj bramek na wejście jak w Warszawie. Szybkie schody mają bardzo. Bilet kosztuje trzysta pięćdziesiąt forintów, na którym nie można się przesiadać, ale są takie przesiadkowe. Zgubiłaś się?
Nie.
To prowadź. To gdzie trzeba iść? No dobra, ja ci ufam. Ale wiem, że źle idziemy. Ciii. Krążymy źle, ale zdaje się na przewodnika. Wydaje mi się, że już tutaj byłem. Gdzie trzeba iść?
Tam.
Ładnie tu.
Ładnie i spokojnie.
Ładniej niż nad Wisłą, na bulwarach.
Nie. <laughs> No dobra, tak.
To, co widzisz przed sobą, to jest właśnie parlament. Nie za mną, a przed, przed, przed tobą. Opowiedz coś o parlamencie. W którym roku został zbudowany?
W tysiąc dziewięćset czwartym
Architekt, który wybudował parlament przed ukończeniem tego...
umarł.
O nie, oślepł. Teraz powiesz ty to i będziesz mądra.
<laughs> Że budował to ślepy architekt?
Nie, że zaprojektował to koleś, ale zanim ukończono budowę, to oślep.
I nie widział efektu.
Nie.
O, smutne.
Zrobiłem dyskotekę w parlamencie.